Gratulacje.
<sighs> W końcu to się stało.
Gratulacje. Gratulacje.
Dziękuję.
Idziemy do zo, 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 idziemy do zo, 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 idziemy do zo, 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 idziemy do zo, zo, pokaż.
Jest! No, pierwszy! Ja pierwszy!
A, idziemy do zo, zo, zo. Idziemy do zo, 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 idziemy do zo, uuu, idziemy do zo, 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 idziemy do zo, zo, zo.
Ja. Jak będzie koniec sezonu, to wbijamy znowu.
Idziemy do zo, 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 idziemy do zo, zo, zo.
Dobra. Szybko kodzik Damian. Tu jakąś... Ja bym chciał Byrona, no bo to jest... Byrona bym chciał. Byrona. Też możesz nagrać.
Nie chcę. Czekaj, muszę sobie tak, bo będzie dla ludzi.
Jean! Jean! Jean!
Gratulacje.
Z Megaboxa za darmo!
Weź w klubie od zera.
Dobra. Czekaj. Gini, Gini. Leksio.
Leksiu, Leksi,
10 tysięcy w portfelu, ej!
Jadę po bicie jak Wigilia życia, lubię i sobie.
10 tysięcy w portfelu, ej! Jest! Mam tą odznakę!
A ty umiesz śpiewać to w ogóle?
Nie, ale sobie tak śpiewam. 10 tysięcy w portfelu.
Chodź tu.
Ja sobie tak po prostu śpiewam.
A nie, to nie.
Fajnie, co?
Chciałam sobie pograć, no to nie. No puściłaś, no.
Ja pierdzielę.